Hejka, witajcie w moim najnowszym filmiku, a dzisiaj zapraszam Was na mój makijaż. I chciałabym w tym filmiku pokazać Wam, jakie kosmetyki używam w Korei. Nałożyłam moją pielęgnację. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmiku, to zapraszam Was, podsyłam Was w jednym z tych rogów, gdzie pokazuję Wam moją pielęgnację. I co? Nie ma co przedłużać, zaczynamy. Pierwszym krokiem, jaki stosuję po pielęgnacji, jest to nałożenie primera. I jest to primer, który właśnie najczęściej używałam. Jest bardzo fajny, pod nim skóra bardzo dobrze wygląda, makijaż fajnie się trzyma, więc naprawdę jestem z niego zadowolona. Może troszeczkę wybiela, ale naprawdę i tak ładnie wygląda pod moim makijażem. I kiedy byłam w Sejong, dostałam specjalną paczkę od Community Center i właśnie dali mi paczkę kosmetyków bardzo fajnych. I jednym z kosmetyków nie był ten Age Focus i Xynox i jego zadaniem właśnie jest pomóc w rozświetleniu skóry pod makijażem. Naprawdę dobrze się do tego sprawdza. Dzisiaj może właśnie także go użyjemy po użyciu primera. I przejdziemy do makijażu. Warto właśnie otworzyć takie opakowanie. Mi się udało go otworzyć i dzięki temu znalazłam jeszcze sporą ilość tego primera, dlatego mam zamiar go użyć. Primer zawsze rozsmarowuję rękoma. Nigdy nie używam do niego gąbeczki. Tak dla informacji, moja skóra w tym momencie nie wygląda za dobrze, a to dlatego, że dostałam okres wczoraj i po prostu, jak widzicie, dostałam parę prezentów z tego <laughs> powodu. Jest właśnie w fazie wychodzenia, więc strasznie boli, ale dzięki właśnie temu pokażę Wam, jak te kosmetyki działają i jak fajnie właśnie zakrywają różne niedoskonałości, bo jak widzicie, ja mam bardzo czerwoną skórę. Kolejnym produktem, którym użyję, to właśnie jest ten rozświetlająca baza. Nie, naprawdę nie trzeba używać go za wiele, fajnie się rozprowadza i od razu daje fajny połysk na skórze. A jeszcze przed użyciem pudrów i podkładów używam Lanomaść. A zaczniemy tak naprawdę już kolorówkę od mojego najlepszego produktu, który zakupiłam w Korei, a jest to Nobuzin Trójka. Porcelain Base. Nobuzin jest w jednym kolorze i nie posiada innych wariantów. Jest to produkt dla jaśniejszych typów skóry. Moim zdaniem jest to jeden z najlepszych produktów, które udało mi się znaleźć w Korei. Przez jego delikatną formułę I lekkie krycie, że fajnie się wbudowuje, czyli po jednej warstwie zawsze możemy dołożyć kolejną warstwę, dzięki czemu zwiększamy jego krycie. Wprowadzam go moją gąbeczką z Daiso. Miałam wcześniejszą gąbeczkę z Daiso i muszę Wam powiedzieć tyle, że ta mi się dużo mniej podoba, na nieszczęście zostawia bardzo brzydkie plamy. Jeżeli chodzi o tą gąbeczkę, trzeba naprawdę bardzo uważać, jak rozprowadzamy taką bazę albo puder, ponieważ za mocne przyciśnięcie powoduje to, że ta gąbeczka zostawia brzydkie ślady takiego makijażu niedokończonego. O, widzicie? O, zauważyliście? O. I jak już skończyłam tak naprawdę moją bazę, chciałabym pokazać Wam kolejną rzecz, którą zakupiłam w Korei. I nazywa się to Vegan Wear. Jest to mój cushion. I używam właśnie tego cushiona najczęściej, kiedy gdzieś dodatkowo wychodzę. Jak widzicie, już jest trochę użyty. Gąbeczka do tego sprawdza się naprawdę super. Wcześniej tej gąbeczki często nie używałam, ale ostatnio znowu się do niej przekonałam, a to dlatego, że ona właśnie fajnie wtapia, można tak powiedzieć, ten cushion w skórę, dzięki czemu ona jest bardziej gładka, nie ma jakichś takich przebarwień spowodowanych przez tą gąbeczkę albo przez rękę, bo czasami jak ręka także nie rozprowadza dobrze i powoduje różne takie niedoskonałości i dzięki czemu pomaga mi właśnie rozłożyć dobrze tego cushiona. I pod tą bazę, którą wcześniej nałożyłam, nakładam odrobinę tego cushiona. Jest bardzo cieniutka, powoduje to, że jednak lepiej ona pracuje pod palcami, dzięki czemu także lepiej dostać się do takich wgłębień, które mamy koło nosa, lepiej wprowadzić puder w okolice oczu, bardziej wprasowuje makijaż w moją skórę. Jak widzicie, tutaj już robi się dużo, dużo jaśniej, dzięki czemu to wszystko lepiej wygląda. Jeżeli chodzi o ilość, którą używam, to może Wam wydawać się tego sporo, ale tak naprawdę ja bardziej wpracowuję małą ilość podkładu w moją skórę, niż na przykład dokładam go, więc dlatego może się wydawać, że więcej go używam. To wygląda moja baza do dalszej pracy i codzienny makijaż. Na tym najczęściej kończę mój codzienny makijaż.
Jeżeli chodzi o sam podkład, albo w ogóle go nie nakładam, albo tylko lekka baza po to, aby wyrównać kolory skóry. Jak widzicie, dużo lepiej moja skóra wygląda w tym miejscu, w tym, gdzie mam bardzo mocne zaczerwienienia i trochę wyblakł ten pryszczyk. Przejdziemy teraz do zakrycia tych wszystkich przebarwień i okolicy moich oczu, czyli cienie pod oczami. I do tego używam korektora z Givenchy Milk Chalk Cover Concealer. I także ma 30 SPF. Nie wcieram, a tak naprawdę wklepuję, wpracowuję produkt w moją skórę. A pozostałość na palcu wpracowuję w nos, który czasami jest mocniej zaczerwieniony. I mojego korektora używam tylko w miejsca, które tego potrzebują i wprowadzam go palcem. A na zakończenie jeszcze poprawiam właśnie tą gąbeczką z mojego kusiona. Naprawdę wygląda moja skóra po nałożeniu produktów. Jak widzicie, te zaczerwienia na mojej skórze, jak i tu największy prezent zostały zakryte. I przejdziemy teraz do kolorówki. I pierwszym, czym się zajmiemy, to moimi brwiami. I na początek wyczesuję je i używam do tego Espoir kredki razem z szczoteczką. A na tak przygotowane brwi używam właśnie mojego kleju, bazy, która pomaga mi troszeczkę ujarzmić moje brwi. I jest to Rom and Han Eyebrow Fixer. Produktu nie używam za dużo, a to dlatego, że jednak do końca nie jestem z niego zadowolona. Niestety tylko ten produkt znalazłam u siebie w OliveYoung, a to dlatego, że jednak zostawia grudki produktu, które ciężko później wyczesać, dlatego wolę dać troszeczkę mniej, mieć bardziej naturalny efekt, niż nałożyć go za dużo i później mieć z nim problem. Chwilę odczekujemy, bo ten produkt musi trochę zaschnąć. I na ten produkt używam mojej kredki Espoir Classic One Brown, do której zaczynam się przekonywać, a to dlatego, że wcześniej używałam zakupiony z Polski już mocno zużyty produkt, ale zaczynam się właśnie do tego przekonywać, do takiej kredki, a to dlatego, że właśnie Koreanki dużo częściej na to, co patrzę, co jest w OliveYoung, używają właśnie takich produktów. Klasyczne kredki w OliveYoung mają właśnie tego ostatnio bardzo dużo i zauważyłam, że często na TikTokach, azjatyckich TikTokach możecie znaleźć takie kredki klasyczne, bardzo mocno zaostrzone, które Dają fajny właśnie wygląd naturalnych brwi. I chciałabym właśnie je przetestować w następnym filmiku tego typu. Wypróbujemy, więc zasubskrybujcie mój kanał, polubcie filmik, będę szczęśliwa z tego powodu. Ale jak na razie użyjemy tego produktu. I jak zauważyliście, ja w moim makijażu wypełniam tak naprawdę tylko i wyłącznie miejsca, gdzie nie mam samej kredki, a to dlatego, że ja wyrywam brwi sobie, dzięki czemu koryguję całą brew i zostaje mi tylko tak naprawdę wypełnienie tych ubytków włosków w moich brwiach. Nie wiem, czy Wy też, tak jak ja, macie problem z jakąś jedną stroną. Moja strona problemowa to jest właśnie ta. Nigdy mi dobrze nie wychodzi, zawsze mam problem, że jakoś tam ciężko skorygować moje niedoskonałości i dlatego zawsze muszę później jakoś ją poprawiać. A na zakończenie oczywiście używam ponownie mojej szczoteczki. Dodatkowe wyczesanie właśnie tą szczoteczką, delikatne, żeby nie porozdzielać i żeby jednak nadal zostały w swoim miejscu, pomaga mi w tym, że koryguję niedoskonałości, a po drugie wygląda to bardziej naturalnie. Niestety ja mam problem z mocno osadzonymi oczami, przez co często mam problem ze zbierającym się podkładem w tym miejscu, dlatego muszę często pamiętać o tym, żeby korygować, co możecie zauważyć, że zapominam. Na filmikach tak naprawdę jak już mamy nagrane, to możecie widzieć, i ja też to widzę w trakcie montowania moich filmów, że jednak tutaj mam biały paseczek od pudru. I jeżeli wychodzę gdzieś na dłuższą chwilę, na cały dzień, to używam mój kod Glocolor Oil Cut Powder. I jest to puder nie do końca transparentny, bo jednak zostawia troszkę białą posmugę na twarzy, ale właśnie fajnie powoduje to, że ten makijaż zostaje z nami na dłużej bez poprawek. Jeżeli nie lubicie zapachowych produktów, to niestety ten produkt może Wam nie przypaść do gustu. Co prawda ma bardzo fajny, delikatny zapach, ale jednak go posiada. Produkt zawsze odrobinę odtrzepuję, żeby za dużo nie nakładać. Ja raczej nie stosuję zasady bakingu, nie jestem do tego za bardzo przekonana, Dlatego, że też nie lubię skóry matowej. Ja w moim makijażu uwielbiam to, że ona jednak ma połysk, że wygląda na bardzo zdrową, świeżą skórę, niż matową, mocno zapudrowaną. I miejsca, w którym stosuję ten produkt, to naprawdę to są miejsca, gdzie są najbardziej problematyczne, czyli właśnie okolice oczu, okolice tutaj nosa, zgłębień, dzięki czemu trzyma się to wszystko lepiej. Teraz użyję mojego hydrolatu do twarzy, dzięki czemu jednak to wszystko fajnie, dużo fajniej się wtapia. Do takiego makijażu codziennego nie używam tego pudru, a to dlatego, że lubię przy sobie mieć tego kuszjona i jeżeli czuję taką potrzebę, to po prostu biorę i lekko wklepuję kuszjona i dzięki czemu fajnie mogę zrobić poprawkę. Zauważyłam, że właśnie w ciągu dnia Koreanki często chodzą po ulicach i właśnie jak mają chwilę, to wyciągają swojego kuszjona z lustereczkiem i wklepują niedoskonałości, poprawiają właśnie w taki sposób. Nie krępują się. Często widziałam na spokojnie na ulicy takie panie, więc nie ma powodu do wstydu. I kolejnym produktem, którym używam, jest to moja paleta do konturowania. Nie jest to produkt mojego codziennego makijażu, raczej właśnie na większe wyjścia. Mój nos, odrobinę na policzki, a to dlatego, żeby pokazać, że mam kości policzkowe, których tak naprawdę nie mam. A jest to produkt Too Cool Art Class by Robin. Jest to paleta do konturowania w trzech odcieniach i ten produkt znajdziecie w dwóch wariantach. Drugi jest dużo ciemniejszy, dlatego ja wybrałam ten produkt jaśniejszy. I przejdźmy teraz do różu na policzki, a używam Lily by Red. Jest to kolor numer 3. Kamson Pim. Jest to produkt w kremowej konsystencji, jak już widzicie, używam go namiętnie. Nakładam produkt palcem. Zaczynam od nosa i idę w kierunku ucha, dlatego że lubię tutaj na początku mieć fajnie zaczerwienioną. A jeżeli przesadzę z ilością różu na moich policzkach, to się nigdy nie martwię, bo mogę zawsze poprawić właśnie moim kuszionem. Ten kuszon jest naprawdę świetny, a to dlatego, że dokładanie nie powoduje, że coś nam się kejkuje, zbiera, dzięki czemu fajnie możemy właśnie pracować i dokładać ten produkt bez stresu.
W moim dziennym makijażu ja nie robię żadnej kreski na oku, cieni i tym podobnego. Raczej nie stosuję tego, nie jestem fanką, ale za to lubię mieć podkreślone oko, dzięki czemu wydaje się odrobinę większe. I na początek zawsze używam mojej zalotki. Kupiłam ją w Korei i niestety z tej zalotki nie jestem zadowolona. Myślę, że można znaleźć lepszą jakość, na przykład także w OliveYoung, bo był większy wybór, ale ja właśnie stwierdziłam, a wezmę pierwszą lepszą, no i niestety nie, ona nie robi tak fajnie podkręconych rzęs, jakbym chciała. I jak miałam moją wcześniejszą zalotkę z Polski, to dużo lepiej zakręcała te włoski niż ta z OliveYoung. Teraz przejdziemy do tuszu. Zakupiłam w końcu nowy tusz. Jest to tusz Makemake Lash Tension Up Mascara w kolorze czarnym. Jest to prosta tym razem szczoteczka. Jak na razie jestem w trakcie próbowania tego tuszu. Niestety ten tusz, który wcześniej używałam na początku, bardzo mi się podoba, ale im dłużej go używam, niestety traci swoje właściwości i tak naprawdę produkt nadal jest w środku, nadal powinien moim zdaniem fajnie tuszować rzęsy, ale niestety bardziej robi bajzel na rzęsach niż powinien fajnie pokazać, podkręcić do tego i budować fajne, czarne rzęsy. Jak tuszuję moje rzęsy, to idę od nasady, oczywiście w górę. Staram się jak najbardziej rozdzielić. Niestety teraz jest to bardzo ciężkie, ponieważ raczej do kamery robienie takiego czegoś nawet może być trochę niebezpieczne, więc wezmę moje lusterko i postaram się tak przy okazji Wam pokazać. Po dwóch warstwach moje rzęsy wyglądają w taki sposób. Zawsze jeszcze sprawdzam, czy nie trzeba gdzieś poprawić. Staram się właśnie sfokusować na kącikach, żeby wyciągnąć trochę moje oko. I także tuszuję dolne rzęsy. I po wytuszowaniu tak naprawdę moje rzęsy wyglądają w taki sposób. Koreańskie szczoteczki są mniejsze, dzięki czemu możemy skupić się właśnie na takich miejscach jak kąciki oczu, ale niestety zauważyłam to, że często moje rzęsy są troszkę posklejane.
Co oczywiście jest normalne, bo im więcej nakładamy tuszu, tym bardziej one jednak się sklejają, ale muszę jeszcze popracować nad moją techniką. Na zakończenie mojego makijażu tint na moje usta. I jest to tint w kolorze 11 Lily by Red. I jest to ta sama firma, którego produktu używam do policzek, czyli mój róż. Jest to taki przygaszony róż, a szczoteczka jest lekko ścięta, zrobiona w takie kopytko. Po środku jest tak naprawdę taka dziureczka, gdzie się zbiera produkt. Bo ściągam jak najwięcej tego produktu z mojej szczoteczki, a to dlatego, że nie używam konturówki. I właśnie tym produktem staram się obrysować na początek bardzo delikatną linię. Właśnie nie wiem, czy zauważyliście już dużo wcześniej, Koreanki nie stosują takiego mocnego makijażu ust. Starają się, aby linia ust nie była mocno zarysowana. Bardziej wpracowują produkt w usta, a linię samą starają się jak najbardziej rozpracować i rozmazać. Dzięki czemu dają taki efekt delikatny, rozmazany, a większą ilość produktu, bardziej zarysowane, używają tutaj w środku. Do tego, aby bardziej podkreślić właśnie środek, często jeszcze używam właśnie takiego produktu i jest to produkt z Daiso Chocolab. Kupiłam to dużo wcześniej niż mój tint i używałam także jako zwykłej pomadki, ale jednak ten tint dużo dłużej się trzyma niż na przykład taka zwykła pomadka, ale tą właśnie zawsze jeszcze podkreślę w środku. I oczywiście po małych poprawkach, czyli przyklepanie zagięć moich oczu, plus wyczyszczenie zabrudzeń po tuszu. Tak naprawdę tak wygląda końcowy efekt mojego makijażu. Bez żadnej rewelacji. A wiem, że na przykład Koreanki jeszcze lubią podkreślić swoje usta błyszczykiem, dzięki czemu one lekko świecą, ale ja jednak jestem fanką takich fajnych, matowych, delikatnych ust, a dzięki czemu lepiej się czuję po prostu w nich i myślę, że troszeczkę mi dłużej jednak ten tint starcza niż po dodatkowym dodaniu błyszczyku. I na zakończenie, jeżeli podobał Wam się taki filmik, dajcie znać w komentarzach. Oczywiście jestem gotowa na Wasze sugestie. Jeżeli chcielibyście, żebym zrobiła test jakichś kosmetyków, Nie tylko pielęgnacyjnych, ale także do makijażu. Zostawcie informacje, a ja postaram się przynajmniej raz w miesiącu może taki film dla Was zrobić. Jeżeli będzie wystarczająca ilość produktów, abym mogła je przedstawić w jednym filmiku. Na pewno czytam Wasze komentarze. W jednym z nich daliście mi znać, że żelowe kremy do twarzy jednak na moją suchą skórę nie będą dobrze działać i dlatego już poczyniłam pierwsze zakupy. Kupiłam krem nawilżający bardziej w kremowej konsystencji niż tej żelowej. I oczywiście chciałam Wam powiedzieć, że dziękuję Wam, jeżeli dotrwaliście do końca. Zapraszam do komentowania, polajkowania filmiku, subskrypcji kanału i co? Do usłyszenia już niedługo. Bye!